Kłamstwa, przemoc, okrucieństwo. Taki jest świat.
Nie wierzę w to.
Nędznicy. W środy o 21:30 na Epic Drama. Najlepsi śledczy z Toronto wracają.
Czas trudnych decyzji.
Najbardziej szokujący sezon. Detektyw Murdoch od poniedziałku do piątku o 20:30 na Epic Drama.
Superbohaterzy!
Mama coś słabo wygląda. Zadanie specjalne? Wsparcie odporności mamy.
A nasza tajna broń?
Tylko Grinowita Forte. Grinowita to wysoka dawka witaminy C, cynku i ekstraktów z owoców. Zdrowo i naturalnie. A dla ciebie mam też coś pysznego. Witaminowe żelki. Grinowita Junior na odporność i mocne kości.
Żelki superbohatera!
Grinowita. Odporność z natury.
Mamo, długo jeszcze?
Chwilka.
Kochanie, musimy już wychodzić.
Masz brzuch jak balon. Problemy z regularnym wypróżnianiem i trawieniem? Wypróbuj Fibrokolon Trawienie. To połączenie wysokiej zawartości błonnika, ekstraktu z karczocha i kopru włoskiego. Fibrokolon wspomaga wypróżnianie, a także działa na prawidłowe trawienie i metabolizm. I jest pyszny jak mus jabłkowy.
Fibrokolon. Poczuj się lekko.
List do Mikołaja napisany, karp w galarecie jest, sianko mam.
O, a z naszą ofertą to dużo sianka w kieszeni zostanie.
Tam w kieszeni. W prezentach ulokuję.
Teraz smartfony 5G do 70% taniej w ofercie z abonamentem. Idealne na prezent.
O, gruby w tym roku Mikołaj będzie.
Przejdź do Play. Na święta Realme 12X 5G do 70% taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Dobrze się znamy z Mikołajem.
Osobiście?
Na prezentach.
<laughs> Codziennie biorę Body Max Plus, aby mieć siłę na życie po pracy. To czas dla mnie. Dbam o odporność i zdrowie. A wspiera mnie Body Max Plus.
A nam sił do zabawy dodaje Body Max Vital 50+.
Bierz multivitaminę Body Max codziennie.
Skąd wiemy, że już są święta? Bo pojawia się barszcz czerwony winiary. Jego idealne doprawienie wprawia w wigilijny nastrój. Jego znajomy zapach oznajmia wszystkim, że to już. Jego intensywny kolor najlepiej zdobi stół. A smak rozpoczyna wspólne świętowanie. Barszcz czerwony winiary. Smacznych świąt i dużo prezentów.
Jestem z Polski, to widać, ja olej polski. Mnie widać, słychać i czuć.
Jeszcze raz. Bo polski rzepak ma witaminy, omega kwasy dla całej rodziny. Rodzą się dania pyszne obłędnie, karmię cię nimi i karmić cię będę. Olej polski tylko z polskiego rzepaku i mąka polska tylko z polskiej pszenicy.
Nowa pionierska technologia Dyson Airstraight suszy i prostuje mokre włosy, wykorzystując szybki przepływ powietrza zamiast gorących płytek. Mocny i skupiony strumień powietrza w kontrolowany sposób suszy i jednocześnie prostuje włosy. Oszczędza czas bez kompromisu dla efektu i zdrowia włosów. Uzyskaj naturalnie prostą i pełną objętości fryzurę bez uszkodzeń termicznych. Aeroprostownica Dyson Airstraight. Nowoczesna stylizacja w trosce o zdrowy wygląd włosów.
Na widzi mi się. Na przyda mi się. Na marzy mi się. Na każdy cel jest jedna pożyczka z Alior Banku. Do tego łatwo sprawdzają się rata w telefonie.
Weź pożyczkę, to proste. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,91%. Alior Bank.
Pędzi już Mikołaj, na saniach pomyka. Ej, będzie Nałęczowska, patrz jak szybko znika. Ej, przecież nie ma świąt bez pysznego jeżyka.
Polskie słodycze na polskie święta.